Driver. Tak to się trzeba po prostu w życiu ustawić, tak? No, Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A we? Oh. Wow. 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 <laughs> o! <No. laughs> o! No, no, O O! Wow! Wow, pięknie, Ale mi nie Wiecie, że my tu mamy kręgielnie? Tak, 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 i pilar, tak. I kino. Ja myślę, że zrobimy dzisiaj jakiś turniej. No! Yeah, tak. tak, robimy turnieje na wszystkim. Wow, jak pięknie! Jak świetnie, brawo! Super Zobaczcie co mamy. Poczuł, zobacz. Zobacz co tu leży na łóżku. Zobacz, co dostałyście? Mm. Proszę bardzo, co się dzieje. To jest nasz apartament. Mm. No mm. bardzo, za przyjemnym nie mm. powiedziałabym. Mm. Jej, a co tu ten? Co ty tu dostałeś? A to zda dziewczynek. Oskar, minion o godzinie 19 powinien być pod bramą. No to na jutro. Tureczka, no na pewno. Proszę gniota! I'm going i